Drodzy, w pierwszym czytaniu dzisiaj usłyszeliśmy fragment jednej z podróży Pawła i Barnaby, w czasie której głosili Słowo Boże i umacniali też tych, którzy już w Chrystusa uwierzyli. Wymienione zostało szereg miejscowości czy krajów, w których to czynili, jak Listra, Ikonium, Antiochia, Pizydia, Pamfilia, Perga, Attalia i znowu Antiochia. W każdym miejscu, gdzie byli, głosili Chrystusa, głosili Ewangelię i umacniali uczniów, których znaleźli. I opowiadali też w miejscowych kościołach, jak wielkie rzeczy Pan Bóg przez nich działał. Można się pytać i zastanawiać, co sprawiało, że w apostołach była ta moc i przez głoszenie apostołów ludzie, słysząc ich naukę, od razu przyjmowali ją i w Chrystusa wierzyli, że przyjmowali zbawienie w Chrystusie. Jaki był sekret? Można się zapytywać, tak się zastanawiając nawet, jak w obecnych czasach trzeba by tego Chrystusa głosić, tak aby ludzie w Niego wierzyli. Jak? I odpowiedź pada, wydaje się, w Ewangelii. Jezus ją podaje apostołom w nowym przykazaniu. Dzieje się to na ostatniej wieczerzy, już po umyciu nóg, po zapowiedzeniu zdrady Judasza i po jego wyjściu. Jezus mówi, że teraz zostaje otoczony chwałą. Rozpoczyna się moment, na który On przyszedł. Jezus podaje niejako testament swoim apostołom. Teraz Bóg został otoczony chwałą i On mnie chwałą otoczy. Kiedy dokonuje się otoczenie chwałą i Syna Człowieczego, i Chrystusa, i Pana Boga? Kiedy Jezus dopełnia misji, w której przyszedł, kiedy umiłował uczniów do końca, do końca, a więc do śmierci. Dalej powie apostołom, nikt nie ma większej miłości od tej, gdy ktoś życie swoje oddaje za przyjaciół swoich. Rzeczywiście Jezus za niespełna dobę to uczyni od tych słów. I podaje apostołom przykazanie.
Jeszcze krótko jestem z wami. Przykazanie nowe daję wam, byście się wzajemnie miłowali, tak jak ja was umiłowałem. Potem wszyscy poznają, że jesteście uczniami moimi, jeśli będziecie się wzajemnie miłowali. Potem wszyscy poznają. Miłość wzajemna to przykazanie nowe, które Chrystus dzisiaj zostawia apostołom. Wydaje się, jest tym, dzięki czemu i Paweł, i Barnaba byli przyjmowani. Kiedy nauka Chrystusa, którą głosili, była przyjmowana przez ludzi i ludzie z ochotnym sercem do Chrystusa szli. Miłość wzajemna między apostołami. Miłość, która jest w stanie oddać życie. Umiłowałem was do końca i wy się tak miłujcie i potem poznają, że, że jesteście uczniami moimi. Dalej w Dziejach Apostolskich w innym fragmencie czytamy, jak ludzie spoza chrześcijaństwa, patrząc na życie apostołów, uczniów, mówili: zobaczcie, jak oni się miłują. Zobaczcie, jak oni się miłują. Dalej, gdy Paweł został w pewnym momencie, święty Paweł został w pewnym momencie sam, poszedł do Aten sam. Wygłosił na Areopagu piękną mowę, przygotowaną od A do Z. No, nie idzie się do niczego przyczepić. Na końcu słyszę: posłuchamy Cię innym razem. Był sam. Miłość wzajemna dokonuje się w relacji z drugim człowiekiem. Ludzie, do których głosił, nie mogli zobaczyć jej, bo był sam. I usłyszał: posłuchamy Cię innym razem. Potem wszyscy poznają, że jesteście uczniami moimi, jeśli będziecie się wzajemnie miłowali. I gdy słucham czy czytam o tej miłości wzajemnej, jak ludzie patrząc na apostołów od razu ją widzieli, zobaczcie, jak oni się miłują, to zastanawiam się mocno, na czym polegała ta miłość wzajemna, że była w taki sposób okazywana, że ją było widać na zewnątrz, że wystarczyło tylko spojrzeć na nich i zobaczcie, jak oni się miłują. Zapewne nie chodzi o to, jak chłopak czy i dziewczyna sobie idą za rękę, tam mówią sobie czułe słówka, tam się całują w policzek raz po raz i można powiedzieć, zobaczcie, jak się kochają. Zapewne nie o to chodzi, że apostołowie sobie tak chodzili za rączkę. O jaką miłość chodziło? Sam do końca nie wiem.
Wydaje mi się, że najpewniejszym są dwa warunki, dwie rzeczy, aby ta miłość wzajemna zaistniała. Pierwszy to na pewno relacja z Chrystusem, który nas umiłował do końca. Który nas umiłował do końca. Byśmy czerpiąc z Jego miłości, mogli tę miłość okazywać. Innej drogi nie ma, by miłość wzajemną osiągnąć. Podobnie Matka Teresa z Kalkuty za, na początku, za, przed wyjściem na ulicę Kalkuty, godzinę adorowało Chrystusa. Godzinę adorowało Chrystusa i później dopiero szła miłość tym najuboższym, trędowatym okazywać. I dwa, już bardziej taki też praktyczny wymiar miłości. Miłość, która przejawia się w zauważeniu drugiego, w drobnych rzeczach, w drobnej życzliwości, w uśmiechu. Tak by interesować się drugim człowiekiem. Oczywiście nie w znaczeniu, że teraz o, ksiądz się kazał interesować drugim, to pójdę i obgadam wszystkich wokół. <laughs> Nie, interesować się drugim, który jest obok mnie. Zobaczyć może zamaskowany, smutny wyraz twarzy i zapytać, co się stało. Zainteresować się drugim, uśmiechnąć się, okazać prostą życzliwość. I tak ta miłość wzajemna, którą Chrystus nam poleca, jest bezinteresowna, która kocha, nie oczekując nic w zamian. I przypomina mi się tu takie opowiadanie dla dzieci, które kiedyś przeczytałem, że tam rezolutny Jasio idzie do mamy, tam mama coś tam przy zlewie robi i daje jej karteczkę. Tam Jasiu zadowolony z siebie, mamo, masz, czytaj. I tam Jasio wypisał, tam, tam listę wypisał. Za wyrzucenie śmieci pięć złotych, za wyprowadzenie pieska pięć złotych, za odrabianie lekcji dziesięć złotych, za świadectwo z paskiem dwadzieścia złotych, za posprzątanie pokoju pięć złotych. I tak wyliczył, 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 tak się zebrało tego, podsumował. Mama tak wzięła, patrzy, spojrzała na Jasia dumnego, który czeka na odpowiedź, obróciła, pisze. Za dziewięć miesięcy, które cię nosiłam pod sercem, za darmo. Za każde karmienie dzień, w nocy, o każdej porze, za darmo. Za wszystkie przemieniąc pieluchy, za darmo. Za każde naprawianie kolana, gdy sobie obdarłeś, za darmo. Za każde śniadanie, obiad, kolację zrobioną za darmo. Za wszystkie troski, które i łzy, które przez Ciebie wylałam, troszcząc się o Ciebie z niepokoju, za darmo.
Jasiu wziął, przeczytał, przytulił się do mamy, bardzo cię kocham, przekreślił, zapłacono. Zapłacono. I zobaczcie, trochę w tej miłości wzajemnej o to chodzi. Matka, która kocha dziecko tylko dlatego, że jest. Tylko dlatego, że jest. Interesuje się dzieckiem, by mu było dobrze, by było szczęśliwe, nakarmione, radosne. Nie. Interesuje się dzieckiem, bo jest, dlatego, że jest i kocha. Tylko dlatego, że jest, a nie za to, co robi. I może wypadałoby, no pewne, zapewne większość, jak nie wszyscy, jak tu siedzicie, jesteście rodzicami. No i ja siłą rzeczy nie, ale wy pewnie tak. I może warto, w takim spojrzeniu na tę miłość wzajemną, wrócić sobie myślami do tego okresu, gdy te dzieci wychowywaliście, gdy były takie małe i kochaliście je dlatego, że są. Przypomnieć sobie tę miłość i postarać się w taki sposób odnosić się do każdego innego człowieka, którego macie obok. Interesować się nim dlatego, że jest, kochać go dlatego, że jest i nie oczekiwać nic w zamian. Prawdziwa miłość daje, nie oczekując nic w zamian, jest bezinteresowna, oddaje życie, jeśli trzeba. Przykazanie nowe daję wam, byście się wzajemnie miłowali, tak jak ja was umiłowałem. Po tym wszyscy poznają, że jesteście uczniami moimi, jeśli będziecie się wzajemnie miłowali. Prośmy Pana Boga, by nam pomagał to tak, taką miłość wzajemną osiągnąć, by inni patrząc na nas uwierzyli w Chrystusa. Amen.